Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj postanowiłem, że zrobię sobie taki film, który będzie najlepszy dla osób, które w ogóle nie znają mojego kanału, które oglądały, nie wiem, jeden, dwa shorty na przykład na tym kanale, chcą może mnie bardziej poznać. Po prostu w tym filmie zrobię taki mały przegląd konta, dzięki któremu właśnie nowe osoby na kanale mogą bardziej ogarnąć, kim jestem, czy jestem dobry w tą grę itp. Ustawię to też jako właśnie taki film, ustawię go po prostu dla nowych osób na kanale, bo można sobie tak ustawić, aby konkretny film się wyświetlał nowym osobom na kanale, więc po prostu postanowiłem, że zrobię taki jeden. Obecnie mam tam, chyba że wbiłem mastera, coś takiego, ale wiecie, to nie jest jakieś najlepsze wprowadzenie do kanału, a właśnie takie, że po prostu ogólnie pokazać swoje rangi, swoje statystyki itp. Będzie dobre dla tych nowych osób. Więc jeżeli materiał się spodoba, możecie zostawić suba i łapkę w górę. I też jakby się ktoś zastanawiał, czemu wspieranie jest na razie wyłączone, to dlatego, że muszę tam przejść jakąś weryfikację płatności. To długo nie powinno zająć, nie jestem pewny dokładnie, ile to zajmie. Na razie po prostu będzie wyłączone i no, po prostu wam dam znać, jak będzie z powrotem. No i myślę, że właśnie z tym pokazaniem konta możemy wpierw zacząć od zwykłych rang. Więc obecnie, gdy to nagrywam, liczyłem, znaczy w sumie nie liczyłem, po prostu pamiętam, co mam. Mam 15 35 rank i wszystkie postacie na minimum 30. Mam, no tak około połowa postaci, no lekko ponad połowa postaci jest na zwykłej 30. Tutaj widzicie, tutaj po prostu nie ma dużo postaci 31 ani wyższej rangi. Nie, tutaj takie po prostu podstawowe bardziej postacie. Żadne z tych postaci nie są jakieś OP w momencie, w którym to nagrywam, a nagrywam to pod koniec marca roku 24. Też potem jest trochę tych 31 rank, ale jest ich mało. Jest tutaj Rico, Sandy, Pam, jeszcze tam niżej jest Lou. One są jakoś bardzo nisko, ta, ale mam go na 31. Też tutaj jakieś 32 jest już trochę więcej. Jeszcze tam Brock, Bull, Stu, Dynamike, Bibi, Poco, Maisie, Grom oraz Buster. Akurat Groma i Bustera to powinienem mieć na 33 randze, bo miałem do nich obu ostatnią grę, ale po prostu spadłem, już nie grałem za bardzo. No i tutaj jest właśnie ta Piper w ogóle dzisiaj po prostu mapa zniknęła, więc nie zdążyłem sobie dobić na 30, na 35, ale po prostu za kilka dni, jak z powrotem mapa wróci, to sobie tą Piper dobiję. Oprócz tego to właśnie na 35 randze jest większość postaci, które są dobre na haste'a, czyli widzicie taki Colt, Colette, a tutaj jeszcze Chuck, Edgar, Jessie. Ogólnie większość postaci właśnie takie dobre na budkę, ale na przykład Cordeliusa na Hotzonie, Wbiłem. I w sumie też na hejście wbiłem, ale to bardziej taka trudniejsza postać do wbicia na hejście. Boże. Fang na Gemgrabie, Larry też na Hotzone, Leon na Hotzone, Małpa na Gemgrabie, a to rzadko się zdarza, aby ktoś miał 35 na Gemgrabie. Po prostu jest to mało lubiany tryb przez graczy, ale uwierzcie mi, że bardzo łatwo się wbija rangi. Nawet 30. Ostatnie swoje kilka 30 rang wbiłem właśnie na Gemgrabie, między innymi tutaj wam pokażę dwie postacie, konkretnie wbiłem sobie naraz, bo nie miałem ich wbitych, a zostało tam właśnie ich bardzo mało, tylko muszę je znaleźć. Po pierwsze Srafs. Niestety to była taka bardzo fajna mapa, ją niestety usunęli. Na niej wbiłem Baza, Rafsa na 30 w jeden dzień oraz w inny dzień wbiłem Miko właśnie na 35. Niestety jej już nie ma, nie dam rady wam jej za bardzo opisać, bo ona chyba pierwszy raz się pojawiła i teraz usunęli. Ale i tak ogólnie Gem Grab to jest bardzo dobry tryb do puszowania. Zrobię też, myślę, taki osobny materiał, dzięki któremu będziecie mogli się lepiej nauczyć wbijać takie wyższe ranki jak 30, 35 itp. I co, tutaj jeszcze właśnie bazę miałem pokazać. Teraz bazę jest dużo łatwiej wbijać, bo został Hypercharge'a, ale gdy go wbijałem, to był dużo gorszy. No i wiecie, były takie postacie jak Lary w mecie, to głównie dlatego grałem tam bazem, ponieważ jest to nie najgorsza kontra na Larę. Mogę przy okazji pokazać swoje mastery na postaciach. I mam obecnie tylko jednego Golda 3, czyli na Cordeliusie, ale mam dużo postaci na Goldzie 2. Tutaj mamy ich 11, no bo Cordelius już na Goldzie 3, ale patrzcie, tutaj Chuck tylko brakuje 300 mastery punktów, na niej tak samo tylko 300, Mikos dwa koła, nie będę tak każdego pokazywał, ale ogólnie dosyć mało brakuje tym postaciom. Znaczy, nie każdy oczywiście, Busterowi na przykład brakuje bardzo dużo, bo tam z prawie 7 koła, nie, prawie 8 koła znaczy, MyBuzz, więc widzicie, jeszcze tutaj przechodząc do tych niższych, prawie wszystko na Silver 2, brakuje tylko 6 postaci, aby mieć wszystko na Silverze 2 i jeszcze możemy Goldy 1 sobie zobaczyć. Tutaj, gdzie ja robię tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rzędów, 9 razy 3 to jest 27 i tam Bibi była na Silverze 3, więc minus 1 to jest 26, taka jest moja metoda na liczenie, bo jest dosyć wygodnie mi tak liczyć tutaj, ale widzicie, bardzo blisko Golda 1, tak samo taki Arti jest też bardzo blisko i możemy teraz przejść do statystyk. Ok, więc tutaj możecie zobaczyć moje statystyki. Ok, nie patrzcie na to, musiałem zdążyć dwa razy, ponieważ moi teammates brali <laughs> beznadziejne piki, nie hejtujcie, please. Więc co, tutaj zacznijmy sobie slot na ulubioną postać. Ja zawsze tutaj miałem Groma, ponieważ jest to moja ulubiona postać i I była i jest moją ulubioną postacią, ale ostatnio zacząłem sobie dawać takie bardziej śmieszne albo dobre skiny. Właśnie teraz sobie kupiłem tego Skorpiona Chucka, strasznie mi się podoba, to jest mój chyba drugi ulubiony skin w grze. Oczywiście pierwszy, najlepszy skin w grze to jest Bibi Lante. No, mam ją nawet ustawioną jako no, charakter na profilowym na YouTubie, ale też przed chwilą miałem takiego śmiesznego skina, czyli złotą parówkę. Naprawdę <laughs> bardzo mu pasuje, fajnie w tym wygląda. I teraz przechodząc do zwykłych tych statystyk 3v3 solo itp. I no to dobra, wpierw może liga i rankedy. Oczywiście na rankedach mam mastera, ale wiecie, to jest teraz, jak to nagrywam, to już jest 300 Polaków, co ma mastera w jednym sezonie. Sezon trwa 3 tygodnie już, właśnie od samego początku i znaczy w porównaniu do starej ligi było około 5 do 10 Polaków na sezon z masterem, a teraz mamy 300, więc to po prostu pokazuje, jak bardzo łatwe to było. Możecie sobie zobaczyć film, w którym wbiłem mastera i na lidze solo, bo tutaj możecie zobaczyć Highest Solo League Masters, Highest Team League Mythic 3, ale nie wbijałem w ogóle ligi teamowej, ponieważ tam grali sami wintraderzy. Tak naprawdę każda osoba w Polsce i nawet na świecie, co ma mastera na lidze teamowej, właśnie go wintradowała. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, to po prostu, że sobie oddawali mecze, to w ogóle nie, bez używania skilla po prostu było tak, że powiedzmy, że są dwie drużyny, ale było ich dużo więcej, że tam na przykład 5 drużyn się zgadywało, oddawali tam jednym, aż wbiją mastera, potem oddawali tym drugim, trzecim i tak dalej. To po prostu wbijali sobie mastera, aby mieć na profilu, a potem i tak spadali, aby właśnie oddawać innym. Jest naprawdę głupia metoda. Ja wbiłem tylko na lidze solo, no bo tam nie ma za bardzo wintradowania. I właśnie mówiąc o tych rankedach, możecie sobie zobaczyć film, w którym wbiłem właśnie mastera na rankedach. Tam opowiadałem trochę, jak to było. Ogólnie prawie byłem pierwszym Polakiem w historii na rankedach, który wbił mastera, ale ostatnią grę przegrałem i wbiłem no. Ostatnią grę przegrałem, potem 2 dni próbowałem wbić z powrotem, no i się udało, ale nie byłem przez to pierwszy, tylko jakoś piąty, szósty w całej Polsce, co jest i tak bardzo dobrym wynikiem, ponieważ zależało mi, aby to wbić szybko. Obecnie jestem globalnie 462, byłem trochę wyżej, ale trochę mi się spadło. Możecie zobaczyć, na poprzednim filmie miałem więcej elo, teraz mam 9420, a miałem jakieś chyba 9545, więc ogólnie trochę mi się spadło, ale to tak, wiecie, to bardzo dużo zabiera i to po prostu się trudno wbija na ten global ranking. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć moje wszystkie skiny, to wypuściłem film, on jest dosyć popularny, więc możecie, jakby popularny w sensie, że się dobrze wybił w sensie wyświetleniach, możecie sobie po prostu ustalić filmy w kategorii popularne i tam chyba jest trzeci najbardziej popularny, więc jeżeli wam jesteście zainteresowani wiedzą, taką bym powiedział wiedzą, jakie mam skiny, to możecie sobie tam zobaczyć. Tutaj mogę wam na szybko pokazać, ile z każdej kategorii mam. Tutaj brakuje dwóch, tutaj też brakuje dwóch i to tych dwóch nowych, ponieważ nie można ich kupić za blink. Epickich tutaj brakuje 33, mitycznych brakuje dużo, bo one są dosyć słabe moim zdaniem. I legendarne mam prawie połowę. Nie wiem, czy kogokolwiek obchodzą takie rzeczy jak emotki, spraye. Nie wypuszcza, jakby nie, z 2 lat, jakby że 2 lata temu może miałem jakieś filmy, nie pamiętam dokładnie, ale teraz nie mam za bardzo zamiaru takiego filmu robić, bo wydaje mi się, że nie ma takiego celu, ale możecie napisać w komentarzach, czy kogokolwiek w ogóle to obchodzi, jakie mam emotki, jakie spraye. Może są ludzie, co chcą to zobaczyć, szczerze wątpię, mi by się strasznie nie chciało takie filmy oglądać, nawet jakby mi za to płacili, ale co, nie wiem, czy ma coś jeszcze do pokazania. No, ogólne pucharki, obecnie 83 koła prawie i tutaj na rankingu lokalnym jestem 10, a na globalnym no, około 500, więc naprawdę spoko wynik. Ogólnie właśnie tą Piper sobie na pewno niedługo dobiję na 3 piątkę, jak wróci mapa Bridge Too Far. 8-bita szczerze nie wiem, jest na tej 34, bo nie udało mi się go dobić. Tam brakowało mi dwóch meczy, ale spadłem. Teraz po prostu nie grałem tym 2 miesiące. Nie wiem, kiedy to dobiję, po prostu jak się znajdzie pewnie jakiś team. A tak ogólnie to 3 piątki wbijam tak losowo. Jakby jak zaczynacie dopiero wbijać 3 piątki, no to oczywiście sobie chcecie zaplanować. Na przykład ja wbijałem Cordelius, to była moja pierwsza 35 ranga Cordelius. Ja bardzo mocno planowałem z dwoma gościami, z którymi to wbiłem. Kiedy to zrobimy, o której godzinie, noc, dzień, wiecie, takie rzeczy. A teraz jak właśnie na przykład moja najnowsza 3 piątka to jest chyba Chuck. Zrobiłem Chucka i Nani naraz, więc jakby w ten sam dzień. Ale Chucka wbiłem trochę później, więc można powiedzieć, że Chuck. I tak po prostu spontanicznie teraz je mogę wbijać, bo to nie jest naprawdę to nie jest po prostu nic dla mnie takiego trudnego, aby sobie wbić 3 piątkę, więc ogólnie, wiecie, musicie się przyzwyczaić. Tak samo z 30-kami. Wbijecie sobie pierwsze 10-20 tak z dosyć, no po prostu, że będziecie to planować, a potem już będziecie spontanicznie sobie te rangi wbijać, bo będzie to dla was dużo łatwiejsze. To w sumie właśnie wam dałem taką nawet dobrą poradę, jak ogólnie wbijać więcej takich rank, nie pierwsze, ale właśnie te przyszłe. No i właśnie tak jak mówiłem wcześniej, zrobię na pewno jakiś tutorial niedługo, nawet niedługo po wypuszczeniu tego filmu. Myślę, że 1, 2, może 3 dni po tym filmie pokażę wam po prostu, znaczy nie pokażę, tylko zrobię wam tutorial, jak wbijać wysokie rangi w Brawl Stars. Więc myślę, że to będzie tyle. Nie jest to jakiś idealny film wprowadzający na mój kanał, ale myślę, że może się to przydać właśnie tym nowym osobom. A też nie, jeżeli kogoś obchodzą takie Jeśli was obchodzą takie bardziej personalne informacje, to macie film z Q&A. Jest on w miarę nowy, pewnie jakieś 2-3 tygodnie przed wypuszczeniem tego filmu był, nie pamiętam teraz dokładnie, kiedy to było, ale no, widzimy się w następnym filmie. No, wspierających teraz nie pozdrawiam, bo właśnie mam to wyłączone na razie i po prostu będę z powrotem właśnie dziękuję za wspieranie pod koniec każdego filmu, jak sobie zweryfikuję to te płatności. Więc widzimy się w następnym filmie i yo!